Teraz powinno być dobrze. Jakie mam zadania? Wróć do szkoły i porozmawiaj z uczniami, co się stało. Kurczę, żałuję, że żadnego picia tu sobie nie wzięłam. Już zerkam. Jeszcze jak to wygląda w kamerze. Jest wszystko git, dobrze. Kim próbuję się nie roześmiać. Co się dzieje? Widziałaś Amber? Ostatnio wszyscy mi o niej mówią. Nie, nie widziałam jej. Dlaczego? Pewnie mnie unika. Dlatego, że wczoraj Iris zrobiła głupotę i Amber stała się jej ofiarą. Co się stało? Violetta i Iris zabrały farby z sali plastycznej, aby zacząć przygotowywać dekoracje, a Iris zostawiła dwa wiaderka na schodach. Amber ich nie zauważyła i na nie wpadła. Och, daj mi zgadnąć, wiaderka były otwarte. Tak, nie udało jej się jeszcze pozbyć farby z włosów. O mój Boże, biedna. Przestań, to nie wypada, nie powinnyśmy się tak śmiać. Ech, gdy ja wychodzę na idiotkę, to wszyscy się śmieją. Iris, to nie szkodzi, dyrektorka nie ma zamiaru cię ukarać. Nathaniel rozmawia z Iris. Tak strasznie mi przykro, poza tym wiedziałam, że o czymś wczoraj zapomniałam. Jak zwykle. To był wypadek, jeżeli cię to pocieszy. To widzę, że już dawno się tak nie To wiedz, że już dawno się tak nie uśmiałem. I wszystko dzięki tobie. Tym lepiej. Jestem naprawdę ciekawa, jak wygląda głowa Amber. Jestem ciekawa, czy jest w szkole, bo jeśli faktycznie jeszcze ma tą farbę na włosach, to ja bym nie przychodziła po prostu, ale pewnie dla kontentu ją dali. No już, śmiej się, wiem, że masz na to ochotę. Śmiać się, wyjdziemy na złe. Nie, bądźmy takie lepsze od niej. Bądźmy takie lepsze od niej. Ale pasuje jej do naszyjnika i bransoletki, to akurat trzeba przyznać. Do biżuterii jej pasuje. Jasne, już ci wierzę. Śmiej się, póki możesz. Dzisiaj wieczorem idę do fryzjera i ta historia szybko przejdzie do przeszłości. Wątpię, dlaczego od razu tam nie poszłaś?
Moja mama ma znajomości, umówiła mnie na wizytę w renomowanym salonie fryzjerskim, ale nie możemy tam iść od razu. Udało się jednak zapisać mnie na dzisiaj, to niezły wyczyn. A tak, co robi twoja mama, że ma takie znajomości? Coś, czego dziewczyna taka jak ty nigdy nie osiągnie. Nie wiem, czy powinno mnie to martwić, czy cieszyć. Słuchaj, zawsze mogę spytać Nataniela. Idziesz do sali gimnastycznej? Co? Dlaczego? Mamy przejrzeć scenariusz razem z panem Frazowskim, pamiętasz? O kurczę, przez historię z Amber kompletnie o tym zapomniałam. Ach, biedna Amber. Biedna? Myślałam, że jej nie lubisz. To był sarkazm, też się nieźle uśmiałem. Choć nie możemy tego przegapić. Tak, jestem bardzo ciekawa tego scenariusza. To pan Borys i pan Frazowski mają się nami zająć. Tak, będzie zabawnie. Znając naszą klasę, nowe zadanie, idź jeszcze raz do sali gimnastycznej. Znając naszą klasę, wyjdzie z tego nie wiadomo co. No co ty, nauczyciele nie pozwolą nam zrobić głupstw. Przekonajmy się. Prawie wszyscy są w sali gimnastycznej. Niektórzy rozmawiali, a inni zmazali po zeszytach. Podejdź do Lysandra i Castiela, podejdź do Kim Violetty Peggy, podejdź do Armina, Kentina i Aleksego. Co robicie? To Kentin i ty przyszliście w tym samym czasie. Haha, to przesłuchanie? Co cię to obchodzi? Nic, tylko pytam. Nie mogę zadawać pytań? Zadajesz ich zbyt wiele. Proszę o uwagę. Pan Frazowski przyszedł i rozdał nam kartki. Oto streszczenie tego, co będzie się działo podczas przedstawienia. Możecie zmienić niektóre dialogi, jeżeli macie na to ochotę. Wszystko razem poprawimy. Melania, mogłabyś zacząć czytać tekst na głos? Tak, oczywiście. Melania zaczęła czytać. Zaczęła opowiadać historię dziewczynki, która chciała odwiedzić babcię. Potem inni zaczęli dyskutować o dialogach. W szczególności nie podoba mi się sposób, w jaki ta pani zwraca się do czerwonego kapturka. Dlaczego? Dlatego, że jest miła? Dokładnie, nigdy nie uda mi się zagrać tak miłej postaci, jeżeli to ty będziesz grać postać czerwonego kapturka. Trzeba to zmienić.
A zawsze możemy zmienić aktorkę. Tak, a poza tym to mogłoby być zabawne. Zgoda, w takim razie czerwony kapturek mógłby powiedzieć. Cześć, czemu masz taką mi... A kogo ona ma? Gra babcia? Nie słuchałam. Siema jak leci. Dzień dobry, co się pani przytrafiło? Tak, a ja odpowiem, ej dziewczynko, trochę szacunku. Ta chyba gra babcię. Naprawdę uważacie, że takie zdanie pasuje do sztuki teatralnej? Ech, no mi to by nie przeszkadzało, byłoby zabawne. Kitsune, co o tym sądzisz? Jak chcecie, nie widzę przeciwwskazań. Ja też nie, a pozostali? Jeżeli wam się to podoba. Wszyscy odpowiedzieli w tym samym czasie. Dobrze, zanotujcie to, aby wszyscy mieli taki sam tekst. Lepiej, żebym się nie pomyliła. Mogę dalej czytać? Tak, tak, zaczęła znowu czytać. Królik nie ma żadnej dobrej kwestii, ale beznadzieja. Zanim znowu jej przerwano. No i uważam, że to do ciebie pasuje. Bójka, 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 bójka. Oj, chwila. Dobra, czat jest włączony jak coś, więc jakby ktoś coś pisał, powinno być widać. Tuż pode mną. Śmiej się, nie usłyszeliśmy jeszcze kwestii wilka. Moim zdaniem nie będziesz miał lepiej. Może, ale ja nie jestem królikiem, od razu wypadam lepiej. Czuję się, jakbym wróciła do dnia, w którym przyznano rolę. Moglibyśmy zmienić chociaż jeden dialog, kiedy mówi kapturkowi, aby uważała na wilka. Jak chcesz, ale co moglibyśmy powiedzieć? No, zamiast powiedzieć słodka dziewczynko, uważaj. Lysander, powiedz mi, że to nagrałeś. Słodka dziewczynko, uważaj. Mężczyzna w stroju królika. Nie, nie kojarzy wam się to? Nie, strój królika, nie. Położył rękę na ramieniu Lysandra i wskazał palcami na Nataniela. Aż szkoda, to było bezcenne. Nataniel zignorował ich z godnością. Królik mógłby powiedzieć, powinnaś uważać, głupi wilk kręci się po okolicy. Wiesz, co ci powie ten głupi... Wiesz, co ci powie ten głupek? A więc co wy na to? Nie widzę przeciwwskazań. Dobrze, dis na Castiela.
Nie mogłabyś być chociaż raz po mojej stronie? Ej, często staję w twojej obronie. To nie moja wina, że Nataniel ma rację. <laughs> Disujmy go. Disujemy. Ej, jebiemy Castiela? Dobra, dawajcie, jebiemy go tak już po całości. Minus 100, let's go! Ach tak? A wilk może potorturować czerwonego kapturka, zanim ją zje? Nie dokonujemy dwóch zmian w scenariuszu naraz. Uspokójcie się, chcemy pozwolić wam dokonać zmian, ale nie w takich warunkach. Przepraszamy. Jeżeli usuniemy głupka ze zdania, to będzie lepiej. Mądra decyzja. Dobrze, a więc powiem, uważaj, wilk grasuje po okolicy. To źle brzmi, jakby zamienić słowo wilk na coś jeszcze innego. A ja powiem, ach tak, a wilki są niebezpieczne, ach tak, a ja lubię wilki. Ach tak, dziękuję, że mnie uprzedziłeś. No pójdźmy już tu trochę poważniej. I naturalnie przejdziemy do pozostałych dialogów. No to nie było takie trudne. Jeżeli wszystkim to pasuje. Widzicie, to nie jest takie skomplikowane. Melanio, możesz kontynuować. Melania zaczęła czytać fragment, w którym wilk podaje się za babcię. Czemu się śmiejesz? No, Melania przeczytała, że wilk podaje się za babcię. No tak, to prawda, będzie zabawnie. Co? Ale o czym wy mówicie? Przegapiłam jakiś odcinek? Nie ogarniam też. No, w tym momencie to Castiel zagra babcię. A więc Castiel będzie musiał przebrać się za babcię. A, dobra, rozumiem. Tylko nie wybuchnij ze śmiechu. Nie widzę w tym nic śmiesznego. O nie, teraz wyobrażam sobie go w sukience. Przestaniesz się chichrać? Nie. Nie mogę. W ogóle o tym nie pomyślałem. Wydaje mi się, że teraz jesteśmy na równi, obie role są komiczne.
No co wy, Rosalia zrobi mi normalny kostium. Oczywiście, a niby dlaczego poświęciłabym więcej czasu niż u innych, aby zdjąć twoją miarę? A, więcej czasu niż u innych, aby zdjąć twoją miarę, dobra. W każdym razie chętnie zmieniłabym kwestię w tym momencie. Dlaczego? Aby lepiej cię zjeść? To dla ciebie zbyt brutalne? To raczej kwestia czerwonego kapturka mi nie pasuje. Mogłaby raczej powiedzieć, ale masz piękną sukienkę, ale masz Disna Castiela. Ale masz wielkie... Nie, no dobra, ale masz piękną sukienkę. Ale po prostu my chwalimy Rosalię. Nie nabijemy się. Rosalia, szyjesz pięknie. To miało być śmieszne? Przyznaj, że jest. Nie, albo nie mamy takiego samego poczucia humoru. Osobiście uważam, że to bardzo dobra zmiana. Zostawimy ją. Melania zaczęła czytać dalej. Tym razem nikt nic nie skomentował. Cała klasa zatwierdziła nowy scenariusz. Doskonale. Dziękuję wszystkim. Zanotowaliście zmianę, aby nikt się nie pomylił w dzień przedstawienia? Tak, wszyscy potwierdzili. Teraz znamy już tekst, którego będziemy musieli się nauczyć na pamięć. Rosalia! Wszystko zanotowałaś? Nie możemy się pomylić, gdy trzeba będzie komuś pomóc z tekstem. Spokojnie, nie jestem głupia, ale nie mogę zagwarantować, że podpowiem wszystkim dobry tekst. Hi, hi, hi. Spojrzała na mnie, lepiej od razu zabiorę się za naukę swojego tekstu. Lekcje się skończyły i mogliśmy wrócić do domu. Już miałam wracać, gdy nagle ktoś pociągnął mnie za rękaw. Poczekaj, nie miałam kiedy cię zapytać, nie chciałabyś jutro rano przed lekcjami zajrzeć do butika? Leo i pomóc mi przenieść materiały, sama sobie nie poradzę. Nawet we dwie może być ciężko. Nie martw się, poprosiłam też innych, to jak? Pewnie mogę wstać trochę wcześniej. Super, jesteś najlepsza, do jutra. Pa, Rosalia! Uwielbiam dziewczynę.
Guess who my favorite character can be? O, Amber. Koło niej stoi jakaś kobieta. O, jej mama. Widać po wyglądzie, ale jest wychudzona. Znaczy ja nie chcę mówić, co nie, ale po prostu no tak na pierwszy rzut oka. Amber, pośpiesz się, ten fryzjer oddaje nam przysługę, lepiej, żeby nie musiał na nas czekać. Wiem, wsiadły do samochodu. To matka Nathaniela i Amber? Wróciłam do domu. Zrobiłam kilka rzeczy, zanim poszłam spać. Następnego dnia poszłam do miasta, aby pomóc Rosalii przed szkołą. Sklep. Lysander, Aleksy, Violetta i Kim są przed sklepem. Witaj, Kitsune. Cześć, was też Rosalia poprosiła o pomoc? Poprosiła? Nie miałam wrażenia, aby pytała mnie o zdanie. Rosalia tutaj najlepsza mordka. Rosalia jest zabawna, gdy czegoś chce. Zabawna, to chyba nie najlepsze określenie. Rosalia otworzyła drzwi i wyszła ze sklepu. Chodźcie, bo inaczej się spóźnimy. Mamy dużo materiałów do zabrania. Kochana, nawet sobie nie wyobrażasz, i tak nie biorę zapasowego materiału, bo wtedy potrzebowalibyśmy ciężarówki. To co zrobisz, jeżeli się pomylisz? Jakbym mogła się pomylić? Wszyscy zabraliśmy długie belki materiału i poszliśmy do szkoły. Tu będzie szkoła. Wiesz co? <laughs> Kurde, nie da się tak przez... Nie, to będzie do mieszkania. Okej, o, teraz, dobra. Prawie doszliśmy. Poczekajcie na mnie. Albo nikt mnie nie usłyszał, albo mnie zignorowali. Zostałam sama. Rosalia, Lysander, Kim, gdzie jesteście? Ach, materiał wyślizgnął mi się z rąk. Uważaj! Złapał spadający materiał i wyrwał mi go z rąk. Dzięki, wysunął mi się. Właśnie widzę, dlaczego to niesiesz? Aby pomóc Rosalii. To raczej ty potrzebujesz pomocy. Nie, poradzę sobie. Widziałeś może Rosalię? Zgubiłam ją po drodze do szkoły. Nie ma jej w sali biologicznej, to tam przygotowuje swoje kostiumy.
Na pewno masz rację. Możesz mi podać materiał, abym od razu tam poszła? Nic ci nie podam, sam go zaniosę. Ej, sama mogę to zrobić. Tylko dlatego, że sama możesz zrobić, nie oznacza, że pozwolę ci to nosić po całej szkole. Sala jest tuż obok. Jeżeli chcesz zabrać ten materiał, to będziesz musiała się ze mną bić. Biłbyś się ze mną? To takie niewiarygodne? No raczej. Spróbowałbym, w każdym razie nic ci nie oddaję. Chodź, idziemy. Skoro nalegasz? Weszłam do sali. Rosalia już tam była. Ach, tutaj jesteś. Myślałam, że zgubiliśmy cię po drodze. Rosalio, gdzie mogę to położyć? Och, połóż na stole i uważaj, żeby nic nie spadło. Nie można niczego pobrudzić. Tak jakbym był. Ups. Quentin potknął się o materiał i upadł. Pospiesz się, Quentin, uciekaj, póki możesz. Wybacz. Mój biedny nowy materiał, jak mogłeś? I trzeba będzie wrócić do butiku po nowy, bo ten się jeszcze rozedrze, czy nie wiadomo co. To nie było specjalnie. Tylko tego brakowało. Quentin, mówiłem, abyś uciekał. Spokojnie, spokojnie, już idę. Wyszedł podczas, gdy Rosalia układała materiały na stole. Uf, nic mu się nie stało. Spokojnie, jeszcze się na pewno rozedrze albo puszka z farbą się na niego wyleje. Coś musi się odwalić. Dziękuję wszystkim, teraz będę mogła się zabrać do roboty. Ej, nie zapominaj, że ja też pracuję nad kostiumami. Nie, nie zapomniałam. Możemy was już zostawić? Tak, pewnie jeszcze raz dzięki. No. Kitsune, widziałaś może Castiela? Ach, na pewno jest niedaleko, wygląda na zadowoloną. Pewnie jest na dziedzińcu, dziękuję. Mam nadzieję, że Castiel nie ma nowych kłopotów, lepiej pójdę to sprawdzić. O, mikrofon mi się wyślizguje, wracaj do cycków. Dobra, powinno być dobrze.
Spotkałam przed chwilą dyrektorkę, szukała Castiela. Wiesz, co się dzieje? To nie moja sprawa, jeszcze mniej, gdy dotyczy tego idioty. Kurczę, zastanawiam się, co chciała mu powiedzieć. Wygląda na bardzo zadowoloną. Ach tak, pewnie powiedziałbym, że to zły znak, ale skoro dotyczy Castiela, to na pewno dobra wiadomość. Nie mógłbyś zaniechać z nim wojny chociaż na 30 sekund? Nie. Castiel kopie nogą w drzewo. Ech, wszystko w porządku? Masz jeszcze jakieś inne tak głupie pytania? Nie, wyczerpałeś limit. Ej, spokojnie, przecież nic ci nie zrobiłam. Zwróć się do mnie jeszcze raz takim tonem, a powiedziałabym coś, ale nie będę tak, nie wiem, jak on. Gdy wystrzelę w powietrze to drzewo, to się uspokoję. Biedne, ono też nic nie zrobiło. Zostałaś aktywistką Greenpeace. Nie wiem, jak to przeczytać. A skąd wiesz, że już wcześniej nią nie byłam? No, jestem w sumie ubrana cała na zielono i co teraz powiesz? Wiedziałaś, że chciała się ze mną spotkać? Wpadłam na nią przed chwilą, z łatwością odgadłam, że znalazła cię przede mną. Ta stara, udało jej się przekonać moich rodziców, aby przyszli. Przyjdą na przedstawienie. Tak, znowu zaczął kopać drzewo. Castiel, w końcu wyrwiesz je z korzeniami. To nie moja wina, muszę się wyładować. Słuchaj, lepiej drzewo niż ty, lepiej uciekaj. To nie takie straszne. Nienawidzę, gdy ktoś mi coś obiecuje, a potem zmienia zdanie. Powiedzieli, że nie przyjadą, ale na pewno bardzo chcą cię zobaczyć. A więc mogli nie mówić, że nie przyjadą. W sumie to chętnie spotkałabym rodziców innych uczniów. Jak mam zakończyć? Po tym jak dowiedziałam się, że rodzice Castiela pojawią się w szkole, prawie wszystko wróciło do normalności. Minął tydzień, Iris i Violetta pokazały nam szkice dekoracji. Rosalia i Alexi zaczęli szyć kostiumy, a pan Frazowski zaczął organizować dzień otwarty w szkole. Pod koniec tygodnia zaczęliśmy powtarzać nasze teksty.
Idę na próbę. Idziesz w złym kierunku. Próba odbywa się w sali gimnastycznej. Właśnie przeczytałam. Wszyscy już są. Kurczę, spóźniłam się. Nie szkodzi, tak pewnie nie zaczniemy od razu. Wskazała palcem na Castiela i Nataniela. Ach, co się dzieje? Nie wiem, czy jesteś na bieżąco, ale dyrektorce udało się namówić rodziców Castiela, aby przyszli do szkoły. Tak, wiem, ale czemu znowu o tym dyskutują? No, dyrektorka już sobie odpuściła, ale właśnie się dowiedzieliśmy, że to Nataniel nalegał. A więc to jego wina, że rodzice... Nataniel, teraz ciebie nie pochwalam. Wpieprzasz się w nie swoje życie. Nie podzielam tego. Ty też tego u mnie nie podzielałeś, jak dopytywałam w którymś odcinku o twoich rodziców. A robisz to samo. No to już po nim. Dokładnie, zrobiliśmy zakłady. Na razie jest 10 do 1 dla Castiela. Nikt nie chce ich powstrzymywać. Ach, boimy się o swoje życie. Niemożliwe. Ach, a co mnie to obchodzi? Zaczęłam iść w stronę Nataniela, gdy ktoś nagle złapał mnie za ramię. Na twoim miejscu nie mieszałbym się do tego. Nie wiesz, co Castiel zrobił ostatnio z biednym drzewem. Zabiję Nataniela. Nie chciałbym być nieuprzejmy, ale twoje 50 kilo raczej nic tutaj nie zmieni. Chociaż raz zostaw to nauczycielom. Zgoda? Zgoda. Patrzyłam, jak Nataniel kłóci się z Castielem, trochę smutna, że nie mogłam nic zrobić. Co się dzieje? Czemu tak krzyczycie? Z tego co wiem, żadna scena tego nie wymaga. Jak to? A co ze sceną zabijania wilka? A nie, ale to nie królik ma. Ej, to by był plot twist. Plot twist. Królik zabija wilka. Och, to dziwne widzieć, jak pan Borys się denerwuje. Nataniel i Castiel natychmiast się uspokoili. No, zrobimy zakłady następnym razem. Potem zaczęliśmy próbę. Pan Borys wytłumaczył nam, jak mamy zmieniać sceny. Melania i Klementyna podpowiadały tekst osobom, które go zapominały.
Tak, jak jej o to poproszono, ale tak naprawdę to Klementyna nikogo nie słuchała. Była bardziej zainteresowana tym, co mówiła Amber niedaleko niej. Ogólnie wszystko przebiegło całkiem nieźle. A! Chłopaki prawie się pozabijali. Całkiem nieźle. Kiedy wyszliśmy z sali gimnastycznej, Castiel dalej przeszywał wzrokiem Nathaniela. Porozmawiaj z innymi uczniami o próbach. Na razie chyba sobie zakończymy live'ika.